Dobra.
Witamy, proszę Państwa, na naszej transmisji live dzisiejszej, 23 kwietnia. Ja jestem Kuba, a ze mną jest tutaj zdalnie w plenerze
Kuba. Majcher. Siema, siema ludzie.
niesamowity pan Majcher. Dzisiaj bez kamer, bo kompletnie do niczego dzisiaj jesteśmy.
Tak, niesamowite.
No ale tak.
Tak, w sensie ja bym palić, ale niestety z racji tego, że dzisiaj Kuba wszystko ogarnia, to ja nie...
Dzisiaj ogarniam, więc tak, no nie było muzyczki, ale jest, powinno być ok.
Znaczy, <laughs> czekaj, aż palę. Czekaj, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Nie, dobra, walić, bo to live jest.
Nie jestem w 100% pewny, czy wszystko jest dobrze, ale powinno być ok.
A to sprawdź ten live'a. Bo zaraz się będziemy wiedzieć od naszego testera.
Menadżer, który sprawdza tester live'a. Tester live'a jest potrzebny, żeby wiedzieć, czy jest na pewno dobrze wszystko.
A czy nas słychać? Słychać nas. Dobra, słychać nas zarąbiście.
Super.
Dobra. Super, super. <laughs> Ogarniane, kurde, pół godziny wcześniej. Bo Majcher nie mógł wcześniej wrócić do domu. Miałem być o 18 w niedzielę, jest godzina 19, a ja nadal siedzę w Koszalinie. <laughs>
No cóż, ale na live'a dotarłeś.
No, w poniedziałek na live'a dotarłem, no trudno nie mieć siły, żeby wcisnąć jeden przycisk na Discordzie, połącz i być na live'ie. <laughs> Dobra, przechodząc do newsów. No zadziało się troszkę. Między innymi Finlandia oficjalnie dołączyła już do NATO. <laughs> I no we wtorek.
Już jakiś czas temu, ale to omijamy, że to jakiś czas temu.
Tak, no jakby my gadamy o tym teraz. Czyli konkretnie we wtorek Finlandia stała się 31. członkiem NATO. W wyniku tej akcesji sojusz podwoi długość swoich granic z Rosją. Oczywiście Rosja zaczęła grzmieć, że o, to jest tylko zaostrzenie konfliktu i w ogóle. I no po prostu takie standardowe pierdolenie, że to jest atak na nich, a oni są kurwa chuja winni. Ale on też, no jakby
Wszystko jak coś takiego zrobi, no to Rosja tak odpowie, no nic dziwnego.
no tak, no jakby tu agresor zawsze będzie się bronił. Mamy wypowiedź na właśnie konkretnie osób, konkretnie rosyjskiego ministra obrony Siergieja Szojgu? Szojgowa? Szojgu? Nie wiem.
Szojgu.
Anyway, Szojgu. NATO wzmacnia kurs antyrosyjski, co prowadzi do eskalacji konfliktu. A co konkretnie powiedział? NATO podejmuje szereg działań w celu zwiększenia gotowości bojowej połączonych sił zbrojnych i intensyfikując działania szkoleniowe i rozpoznawcze w pobliżu granic Rosji i Białorusi. W niedalekiej przyszłości Finlandia zostanie członkiem sojuszu, stwierdził minister obrony Rosji. Podkreślił jednocześnie, że to wszystko stwarza ryzyko znacznego rozszerzenia konfliktu, ale nie wpłynie na wynik operacji specjalnej. Operacji specjalnej, która miała trwać 3 dni, a już zaraz będzie ile? 2 lata? Dobra, rok już minął chyba na pewno, jak się nie mylę. Tak?
Tak. Potwierdzam.
Tak, no w chuj długo. W skrócie, no 3 dni zajęcie Ukrainy się nie udało. I bardzo kurwa dobrze. Na to mamy jeszcze dodatkową dopowiedź Dmitriego Pieskowa, rzecznika Kremla, który stwierdził, że wejście Finlandii do NATO to kolejne zaostrzenie sytuacji, a rozszerzenie sojuszu to wkraczanie w bezpieczeństwo Rosji. Cała ta sytuacja jest zasadniczo różna od problemu z Ukrainą. Finlandia nigdy nie była antyrosyjska. Dodał także, że decyzja Helsinek o przyłączeniu się do NATO to wkraczanie w bezpieczeństwo Rosji i że struktura NATO jest wroga wobec Rosji. No kurwa, jak już tak atakują Bogu ducha winnych ludzi, to no, nie spodziewałbym się czegokolwiek innego.
Cóż.
Ale zapowiedział też, że Rosja będzie zmuszona do podjęcia, w cudzysłowie manualnym, środków, aby zapewnić bezpieczeństwo Rosji. Jakich konkretnie środków? Tego dowiemy się pewnie niedługo. <laughs> Tak. Bezpośrednio przed dniowym spotkaniem. A, tak. We wtorek Finlandia stanie się 31. członkiem NATO. Bezpośrednio przed dwudniowym spotkaniem w Brukseli ministrów spraw zagranicznych państw członkowskich Sojuszu. Finlandia zostanie przyjęta do Sojuszu w drodze najszybszego procesu ratyfikacji w jego historii. W wyniku tej akcesji NATO podwoi długość swoich granic z Rosją. No, co tu można powiedzieć? To jest taki trochę, nie że drażliwy temat, ale już Rosji, no, ciągle mówimy, że to jest takie napędzanie tematu, jeśli chodzi o tą Rosję, no ale jednak trzeba o tym mówić, bo to coś tam odwala na Ukrainie i w ogóle to jest masakra. Tak, Rosja.
No zobaczymy, co dalej powiedzą tak naprawdę. No bo na razie tak straszą, straszą i tak nie wiadomo, co z tego będzie dalej.
No już teraz komentatorzy No, trzecia wojna światowa, kurwa.
No, ja mam nadzieję, że nie.
No ja też mam nadzieję, że nie, no ale to, no jakby logicznie, nie wierzę, że jakikolwiek, ktokolwiek aktualnie, oprócz jakiegoś kurde ekstremisty, bo no jakby tacy są ten, nie, może sobie tylko będzie gadanie takie, że o, mamy broń nuklearną, bójcie się nas, kurwa. <laughs> A co będzie, to będzie, kurwa. To jest szczepierdolenie po prostu. Ale jeszcze tak podsumowując, bo jeszcze komentatorzy wskazali, że posunięcie to jest strategicznym ciosem dla prezydenta Rosji Władimira Putina, który od dawna krytykuje NATO i działania sojuszu wykorzystuje jako częściowe usprawiedliwienie dla agresji wobec Ukrainy. No, on się będzie kurwa wszystkim pod ten. Dopytywany przez dziennikarzy, czy nie spowoduje to odpowiedzi ze strony Rosji, Jens Stoltenberg we wtorek zwrócił uwagę, że NATO i Helsinki reagują na działania Rosji. Rosja pokazała w ostatnich latach, że jest gotowa do stosowania siły wobec sąsiadów. Gruzja, Krym i pełnoskalowa inwazja na Ukrainie. No kurwa, robi się coraz ciekawiej. Zwłaszcza, że to będzie taka znowu przepychanka słowna. Jak mówiłem, bo to nikt tego... Znaczy, no, mam nadzieję przynajmniej, że nikt tego dalej nie pociągnie w jakieś jeszcze większe
Bagno tak naprawdę.
eskalacje.
Bagno eskalacji, tak.
No jedno,
I dopóki się przerzucają słowami, no to są tylko słowa wtedy.
to jest git, ale no, żeby to były tylko słowa, bo jeżeli coś pójdzie dalej, to jest...
No ja mam taką nadzieję.
No ja też. Ale cóż, przechodząc do tematu, następnego tematu, Jakubie.
Następnego tematu. A więc nasz pan premier Morawiecki stwierdził, że za moment zobaczymy mocny spadek inflacji.
Już się dobrze zaczyna.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A więc czytając artykuł.
<laughs> Ja wiem czemu, bo PiS przegra wybory.
A czemu? A bo wybory. No tak, wybory zbliżają się w październiku.
No.
Więc zobaczymy, co z tym postanowią, ale tak.
No.
Morawiecki zwrócił przede wszystkim uwagę na największą różnicę w zarządzaniu finansami publicznymi między nami a naszymi poprzednikami. I teraz cytując, wiecie co to jest? Oczywiście podatek VAT. To wielka różnica. My pogoniliśmy mafie VAT-owskie. To wzrost dochodów z VAT mimo obniżki stawek na kilkaset artykułów, a na żywność do zera.
Ja pierdolę. No nie, słuchajcie, mi się przypomniał taki kurwa fajny tekst, który za każdym razem był używany, jak się pytało, czyja to wina. To jest kurwa wina Tuska i tyle. To nie jest nasza wina, to wina kurwa tych drugich, nie?
To wina tego drugiego, tak jest zawsze w polityce.
Standardowa zagrywka. Tak, no nie przyznadzą się do błędu. To nie ich wina w ogóle, że inflacja osiągnęła najwyższy poziom od bardzo dawna. Jakby nie licząc tej ostatniej, kiedy była szczytowa, ale no Jest po prostu w chuj duże. No i pan Mentzen fajnie to porównał do równania, w sensie tej funkcji, nie?
Do równania.
Że ta funkcja kurwa nie ma rozwiązań, bo dopóki oni rządzą, to się kurwa nic nie zmieni. I ja za tym mógłbym pójść. Tak jak bardzo nie podobają mi się wszystkie poglądy pana Mentzena, to akurat z tym się zgadzam, że jednak za ich rządu nic się nie zmieni na lepsze. Bo zmienić się na gorsze jeszcze może.
No, mam nadzieję, że się nie zgodzi, nie zmieni na gorsze.
No miejmy nadzieję, ale wiemy, jaka nadzieja potrafi, nadzieja matką głupich, no.
Nie, tak.
Ale cóż, <laughs> trzeba mieć wiarę.
Nadzieja matko. Mądrzy nie jesteśmy, to prawda.
No w sumie. Tak, ale <laughs> przechodząc już do ostatniego...
Ale nie, poczekaj, jeszcze tutaj nie skończyliśmy tego materiału, tak.
Jeszcze chcesz.
Bo również pan premier wskazał, że ta największa różnica jest nawet jeszcze większa niż VAT. Otóż zmniejszyliśmy stawkę podatku od firm, nazywa się to podatek CIT, dla małych i średnich polskich firm z 19% na 9%. A wiecie, co się stało w polskim budżecie? Zwiększyliśmy dochody z 33 miliardów do około 90 miliardów, podkreślił. No tak, teraz pytanie dobrze. Jest 90 miliardów państwo ma.
Nie, tylko jedna rzecz.
Co z tymi miliardami się dzieje?
Jedno słowo. Wybory. W sensie <laughs> Sasin.
To jest wszystko na wybory takie mam.
Sasin.
Sasin.
Gdzie te pieniądze sobie idą? Sasin, where are the money?
Sasin, gdzie pieniądze?
I tak, ale nie, słuchajcie, jakby to dobra, zmniejszyli, ale jest podatek cukrowy. Naprawdę, jakby że tak powiem, tu nam odjęli, a tu nam dodali i to kurwa 3 razy więcej. Już nie pamiętam teraz nazw.
Wiesz, tutaj, no właśnie, tutaj pokazują, zobaczcie, tutaj jest VAT zmniejszony, tu jest CIT zmniejszony, no dobrze, ale no to gdzieś jest zwiększony, tak? No to ten cukrowy, jest podatek, nie wiem, od likwidów, to co było również, akcyza na likwidy.
No tak, to jakby ta akcyza to jest, nie wiem, akcyza i podatek cukrowy, tylko jest w chuj więcej, bo jakby była ostatnia akcja, że na TikToku ktoś z PiSu nagrał, że o Jezu, czemu wy tak nie lubicie PiSu, to powiedzcie, nie? I ludzie, bo jest ta funkcja odpowiedzi i dosłownie ludzie kurasowo wymieniali kurwa po prostu po kolei.
Tak.
Podatek cukrowy, akcyza, to, to, to. No tego to aż trudno spamiętać, tyle tego jest, więc jakby oddali, że tak powiem, oddali nam te tam parę złotych, a zabrali kolejne kurwa paręset. Więc takie no, <laughs> what the fuck. I się tym chwalą.
No tak jakby, cóż, gdzieś odejmują, ale gdzieś trzeba dodać, żeby wzrosły rzeczywiście, no naprawdę z 33 miliardów do 90 prawie.
No. No, ale nie no, podatek...
No.
To jest prawie trzykrotność tego.
No ale... No tak, no gdzieś te pieniądze zniknęły, no tam 500 plus, tu to, tu tamto, a to jeszcze obrona terytorialna, a to coś. Jakby dobra, wydatek na obronę terytorialną nie idzie jakoś mega dupie, no ale jednak jakoś ta kasa się szybko rozejdzie, więc no.
No już się szybko rozchodzi ta kasa. <laughs> 500 plus.
No. <clears throat> No, bez kitu, <laughs> jakbym z tego <laughs> nie korzystał nigdy. <clears throat> Bon turystyczny itp.
Ci, ci, ci. Znaczy w sumie z drugiej strony korzystaj <laughs> właściwie.
No już ja już jestem po no do 18 roku życia to jest chyba tylko.
No niestety.
No tak, no to już tak <laughs> 2 lata.
Korzystaj. Ja też nie mogę skorzystać, jako że już na studiach to w ogóle.
No well. Ale tak, coś jeszcze chcesz dodać?
Znaczy ja chcę coś dodać od siebie. Po co wam 90 miliardów? Przeznaczcie to na coś chociaż dobrego, czy coś? Przynajmniej tyle.
Nie wiem, <laughs> zmiana systemu edukacji. Znaczy w sumie ich reformy edukacyjne.
Ale dobra zmiana.
Dobra zmiana, no to tak najlepiej żeby dać ten banknot z 10 tysięcy złotych panu Czarnkowi i go wypierdolić z ministerstwa i zastąpić komuś, kto będzie, nie będzie siedział, pierdział w stołek i wymyślał, kurwa, kolejne idiotyczne zmiany. Ale no to zobaczymy, jak będzie po wyborach.
W ogóle, jak powiedziałeś teraz o Czarnku, troszeczkę zboczę. Słyszałeś, do czego Czarnek się przyczepił? Do jakiej wystawy ostatnio?
Nie.
Nie słyszałeś o tej wystawie?
Nie.
Przyczepił się, bo w Elblągu była jakaś wystawa bodajże tydzień temu, półtora tygodnia temu, coś takiego. Nie pamiętam, o czym konkretnie to było, ale dosłownie w Sejmie mówił, że to kwestia tego, że opozycja pozwoliła na coś takiego w ogóle, z jakiegoś dofinansowania zrobić. To było coś o fetyszach. I nie mam do końca pojęcia, o czym to było, więc... I mówię, że właśnie opozycja pozwoliła na publiczne pieniądze w ogóle.
Aha, a taka wystawa.
Nie pamiętam do końca, o co tam naprawdę chodziło.
No ale przyczepił się o kolejne dziadostwo, kolejne, nie dziadostwo, tylko kolejną rzecz, która jest, no nie, że jest potrzebna, ale jednak nie ma do czego się przyczepiać, a on się czepia.
Jakby nie jest zagrożeniem. Może w ten sposób, że to nie jest zagrożenie, to nie jest zagrożenie dla polskiego społeczeństwa tak naprawdę.
Nie jest żadnym zagrożeniem dla... No, znaczy jeżeli faktycznie było o fetyszach, no to może trochę, wiesz, że dzieci, ale no to raczej tam dzieci nie wpuszczają.
No na logikę nie wpuszczają raczej dzieci, no to tak.
No, no.
Cóż. Kontynuuj.
No tak, ale kontynuując następny artykuł w naszej pięknej, króciutkiej liście.
Aha, tak. Już jakby było o fetyszach, to trzeba wspomnieć o tym, dlatego że...
Widzisz, idealnie przeszedłem do tematu.
Perfekcyjny, perfekcyjny. No ogólnie pewien Rosjanin postanowił sobie... O, jest dokładnie Michajło Luchin, nie wiem kurwa jak to się czyta.
Michajło Luchina.
Luchina. Przyjaciel rosyjskiego blogera wojskowego Władlena Tatarskiego, który zginął w eksplozji w kawiarni w Sankt Petersburgu w niedzielę. Łuczin, <laughs> to się Łuczin czyta, okej. Łuczin zbierał pieniądze na zakup dronów dla rosyjskich żołnierzy na Ukrainie, jak donosi Telegraf. I Ukraina postanowiła, ukraińscy hakerzy postanowili, że włamią się na jego konto AliExpress i <laughs> jak to sami określili, jest zbrodniarzem wojennym, wolontariuszem, blogerem, a teraz właścicielem dildo. <laughs> Ponieważ zamówili mu całą tonę seks zabawek o łącznej wartości 25 tysięcy dolarów. Więc było tego sporo. Dodali, że Łuczin posiada teraz wyjątkową kolekcję za te pieniądze, które planował wydać na drony dla rosyjskiego wojska. Perfekcyjny odzew.
Tak.
Tak, Łuczin potwierdził, że jego e-mail i konto AliExpress zostały zhakowane przez Ukraińców, ale twierdził, że udało mu się odzyskać większość wydanych pieniędzy z wyjątkiem 17 195 rubli. A, wait, what? Jak to jest kurwa tutaj napisane? A, tak. Na zabawki erotyczne, które zostały już dostarczone. Także, well. Tak, w odpowiedzi grupa Cyber Opposite napisała później na Twitterze, że Lucin kłamał w sprawie zwrotu pieniędzy. Później Lucin napisał kolejny post na Telegramie, w którym powiedział, że otworzy sklep z zabawkami erotycznymi w Rosji i kupi jeszcze więcej dronów, niż pierwotnie planowano.
Więc zamiast dronów dostał pełną ciężarówkę dildosów.
No 25 tysięcy dolarów w tych zabawkach, ja pierdzielę, ile to musi być?
<laughs> To jest bardzo dużo, generalnie.
No, ale coś słyszałem, że to w ogóle jedno z tych dildo było takie dość masywne. W sensie <laughs> takie, takie większe niż Bad Dragon, nie?
Bardzo duże.
Nie, żebym się znał, tak czytałem.
Większe, okej, dobrze.
No, więc...
To jest akurat, o tym nie słyszałem, że większy niż Bad Dragon, okej.
No. No, to jest bardzo interesujące.
Bo nie wiem, dlaczego o tym rozmawiamy, <laughs> ale okej.
To już tak pod koniec, to się, wiesz...
Okay. Nie wchodzę w szczegóły.
Nie wytnę. A nie, to będzie to... Dobra, później to będę edytował. <laughs> No, tylko ludzie, którzy są na live, będą o tym słyszeć. No, to anyway, to chyba by było na tyle.
Byłoby w takim bądź razie na tyle. Tak. Bo już więcej newsów chyba nie mamy.
No.
Nie.
Nie, dzisiaj tak krótko, no bo jestem w plenerze, Kuba ma swoje jeszcze zajęcia, ale chcieliśmy dla was tego live'a zrobić, bo systematyczność i bla, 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 bla i kochamy naszych widzów.
Tak.
No, także
Tak. Jednak, o tak, przypomniałem sobie, zanim się pożegnamy, przypominamy, że tak, pogoda się poprawia, coraz lepiej, jest coraz cieplej i uważajcie, pijcie wodę, pamiętajcie o nakryciu głowy i nie wpadajcie do wody.
<laughs> nie pijcie piwa na słońcu bez czapki <laughs> i kremu z filtrem.
No.
A tam pływanie w wodzie, opalanie się, a to chuj, piwa, żeby nie pić ten. I żeby piwo nie było ciepłe.
Byle piwo było zimne.
Tak, ale też najlepiej w klimatyzowanym pomieszczeniu, ponieważ tak czy siak ten, no jak pijesz zimne piwo, no to też możesz, nie, że szoku termicznego dostać, ale no ta różnica temperatur też potrafi zmieść z planszy.
Jak najbardziej. I tym pozytywnym akcentem zakończamy naszą transmisję.
Tak. Tak, no dzisiaj nie pogramy, <laughs> no tak już mieliśmy.
<laughs> Trochę nie mamy jak.
Tak.
Niestety.
No dobra, I mean małpy mam na telefonie, ale to tak trochę, a nie, ten telefon mi wyłączy się, to nie.
A, nie damy rady, ale tak. Bardzo wam dziękujemy za bycie na naszej transmisji. Pamiętajcie o lajkach, subach, zostawiajcie komentarze również. Zapraszamy na nasz serwer Discord, na dyskusję dalszą, jak i również na nasze pozostałe sociale.
Tak, wszystkie linki w opisie, macie tam całą listę linków do miejsc, gdzie możecie nas jeszcze słuchać na portalach streamingowych i co, ja byłem Majcher.
Ja byłem Kuba i się żegnamy.
No i żegnam.
Bye!
No, siemano. Bye, jajo.